Wszystkie osoby, które rzuciły etat i zarabiają z pozycji laptopa, dawno już zrozumieli tą jedną niesprawiedliwą przewagę i wykorzystują ją na maksa. Te osoby pracują aktualnie pewnie o wiele mniej i lżej niż ty, a zarabiają kilkukrotnie więcej. I wierzę, że ty też tak możesz. Uwierz, twój szef nie chce, abyś się o tym dowiedział, ale jeśli naprawdę chcesz już przestać harować na rachunek szefa, to gwarantuję ci, że jest to możliwe, ale bez zrozumienia tej jednej rzeczy, o której powiem w tym filmie, dalej będziesz w tym samym miejscu. Cześć, z tej strony Kacper Piekiełko i witam Cię na moim kanale, na którym pokazuję, jak zarabiać zdalnie, niezależnie od sytuacji, wieku czy doświadczenia i jak robić to w sposób mądry, a nie ciężki. I dzisiejszy temat jest naprawdę ekstremalnie ważny. To jest taki temat bardziej inspirujący, taki dający kopa do działania, taki bardziej z tych motywujących, ale jest niezwykle ważny i znam kilka osób, którym zrozumienie tego, o czym dzisiaj powiem, pomogło realnie, było takim bodźcem głównym do tego, żeby faktycznie cisnąć i rozwijać swój biznes i dzięki temu te osoby w pewnym sensie rozwinęły swoje biznesy. Więc jest to temat, który naprawdę jest bardzo praktyczny i polecam Ci zostać do końca, szczególnie jeżeli pracujesz aktualnie na jakimś etacie. To będzie dla Ciebie bardzo pomocne i pomoże Ci wyrwać się z tego etatu. Naprawdę ten mental, który Ci dzisiaj przedstawię, może Ci dużo zmienić w Twoim życiu. Czasem jest tak, że jedna informacja, jedna zmiana sposobu myślenia może całkowicie odwrócić nasze życie do góry nogami, zmienić nasze życie i wierzę, że to, co dzisiaj Ci przedstawię, będzie właśnie tą informacją, to będzie to kliknięcie, które sprawi, że faktycznie zaczniesz cisnąć i rozwiniesz coś swojego na boku, a później docelowo będzie to Twoje główne źródło utrzymania i no rozwiniesz to dużo, dużo bardziej niż jakakolwiek praca na etacie. Życzę Ci tego i przejdźmy w takim razie, myślę, do konkretów. Tylko zanim przejdę do konkretów, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. No i lecimy już z tematem. Ogólnie chodzi o to, że skoro i tak musisz harować na etacie, etat to nie jest przecież lekka praca, to jest ciężka praca, to czemu nie harować na własny rachunek? Ostatnio ze znajomym tak to rozkminiałem, że kurde, skoro są osoby, które pracują naprawdę ciężko na etacie, to przecież rozwój biznesu oczywiście, że też jest ciężki, ale harujesz wtedy na własny rachunek, a nie na rachunek szefa, no nie? Więc skoro i tak pracujesz, to jak to jest możliwe, że są osoby, które harują codziennie na etacie, na rachunek szefa, a nie potrafią harować na własny rachunek? W sensie, jak już przyjdzie co do czego, żeby pracować nad czymś swoim, rozwinąć jakiś swój biznes, i mają wszystkie narzędzia do tego, żeby faktycznie to robić, to tego nie robią, odpuszczają. W sobotę piją piwo i, nie wiem, oglądają, <laughs> kurde, coś na telewizorze, siedzą na kanapie cały dzień, zamiast się zaangażować. Niedziela tak samo. Skoro jest po godzinach, wiadomo, praca na etacie może wyczerpać twoją energię, ale kurde, jakoś się naładować, zregenerować i chociaż godzinkę, dwie spędzić produktywną pracę nad tym, żeby rozwijać na boku coś swojego. Czemu osoby, które ciężko pracują na etacie, nie chcą ciężko pracować, tylko że na własny rachunek? To zawsze daje lepsze korzyści, no nie? Ja tego naprawdę nie rozumiem. Zobacz na swoją sytuację. Zapewne masz taką sytuację, że pracujesz teraz 8 godzin po prostu na jakimś etacie, dostajesz 5000 złotych na rękę wynagrodzenia. Jest to ciężka praca, a próbowałeś kiedyś coś swojego, tak na boku, może miałeś jakiś etap, że nie pracowałeś na etacie, tylko byłeś bezrobotny przez miesiąc, powiedzmy. Etap przejściowy z jednej pracy do drugiej. Zwolniłeś się, bo w tamtej ci coś nie pasowało i przez ten miesiąc nie byłeś w stanie cisnąć po 8, 10 nawet godzin dziennie nad rozwojem czegoś swojego, ale już na etacie dla kogoś pracujesz te 8, czasem 10 godzin, bardzo ciężko, no ale to na kogoś rachunek, no nie? A nie na swój rachunek. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Znaczy w pewnym sensie jestem w stanie to zrozumieć, zaraz mogę powiedzieć o czym, domyślam się, z czego może to wynikać, ale naprawdę, naprawdę zastanów się nad tym, że skoro etat nie jest lekką pracą, skoro to jest naprawdę coś ciężkiego i ty, dużo osób angażuje się w jakąś pracę na etacie na maksa, pracuje, jakaś budowa, <laughs> budowa. Tak naprawdę jak musisz stać po prostu przez 8 godzin, nieważne co robisz, nawet przenosisz jakieś lekkie towary, coś lekkiego, ale stoisz, chodzisz przez 8 godzin, to już na maksa wyczerpuje, to naprawdę już jest ciężka, ja tak uważam, ciężka praca. No nie? No to czemu osoby, które mają jakąś lukę w ciągu dnia, w tygodniu, mają przerwy, mają czas po prostu na to, żeby coś robić, nie siądą do tego kompa i przez 7-8 godzin nie przycisną, żeby pracować na własny rachunek? Na etacie okej, pracujesz, a na własny rachunek już nie? Teraz zobacz, dlaczego uważam, że to jest dużo, dużo mądrzejsze, żeby pracować ciężko na własny rachunek niż na czyjś rachunek. Nie chodzi mi o to, żebyś od razu rzucał etat. O tym też powiem zaraz. Chodzi o to, że w momencie, kiedy ty Pracujesz te 8 godzin dziennie, wiadomo, dojazdy, no to trzeba liczyć tak realnie z 9 godzin. No, mam nadzieję, że nie masz tak, że myślisz po pracy o pracy, bo to wtedy to tak naprawdę cały czas jesteś w pewnym sensie w pracy. Załóżmy, że masz te 9 godzin, które poświęcasz na pracę na etacie, daje ci to 5000 miesięcznie na rękę. I spoko, musisz za coś żyć. Nie będzie tak, że od razu sobie rzucisz etat i tyle. No nie? Ale masz te 2 godziny chociaż, żeby przycisnąć nad rozwojem czegoś swojego. 2 godziny dziennie. Oczywiście, w pierwszy dzień nic ci się nie uda tak naprawdę większego zrobić. W drugi tak samo. Ale po tygodniu, po 2 tygodniach jesteś w stanie na przykład pozyskać pierwszego klienta na usługę marketingową. Czy cokolwiek innego. Jesteś w stanie w 2 tygodnie się nauczyć takiej usługi po 2 godziny dziennie, jak naprawdę siądziesz i będziesz 2 godziny dziennie pracować, a niekoniecznie scrollować w międzyczasie, tylko naprawdę skupisz się na pracy, to będzie trudne. To jest trudny moment, bo jesteś po ciężkiej pracy przez 8 godzin i później jeszcze 2 godziny, 2 godziny jeszcze musisz robić coś na skupieniu, tylko że to robisz na własny rachunek. Dlatego warto poświęcić jakiś czas, żeby po godzinach, mimo tego, że masz za sobą ciężką pracę, ja w to wierzę, że nie masz lekko, ale mimo tego ciśniesz chociaż te 2 godziny na własny rachunek, żeby docelowo rozwinąć coś swojego do takiego momentu, że możesz przejść na pół etatu, a drugie pół etatu poświęcasz już na własny biznes. To ma wtedy dużo większy sens, jak już na przykład powiedzmy pozyskasz pierwszego klienta, pierwszych 2 klientów, zarobisz jakieś 3-4 tysiące z dodatkowego tematu, wtedy możesz sobie na takie coś pozwolić. Dlaczego to ma taki sens? Bo w momencie, kiedy pracujesz 8 godzin, 9 tak naprawdę, na etacie i zarabiasz tą piątkę, to z biznesu na początku oczywiście to jest na twoją niekorzyść, czyli poświęcasz czas, energię, 2 godziny dziennie powiedzmy w skupieniu, poświęcasz na to, żeby nauczyć się jakiejś umiejętności i to nie zarabiasz na tym bezpośrednio. Ale po 2 tygodniach, 3 tygodniach, zależy jaka umiejętność, może po miesiącu takiej pracy, w której nie masz de facto jeszcze efektu w postaci zarobków, jak już nabędziesz takiego skilla, to później może być odwrócony efekt, czyli będziesz w stanie dużo więcej zarobić, bo wiadomo, wtedy na etacie zarabiasz więcej, no nie, niż na takiej umiejętności, mimo tego, że ta umiejętność jest więcej warta niż jakaś praca na etacie, ale to dopiero po czasie zmieni się ta proporcja. Jak się ta proporcja zmieni, to 2 godziny pracy nad własnym biznesem da ci połowę na przykład tego, co daje ci etat, albo nawet całość tego, co daje ci etat. Mam takiego klienta, który pracuje na etacie i ma własną agencję. I łączy to sobie. Szacun, jest w stanie to łączyć. I teraz tak, on Połowę jakoś wypłaty zarabia na etacie <laughs> pracując 8 godzin, a drugą połowę, a nawet trochę więcej, zarabia z agencji pracując 1,5-2 godziny dziennie. Tyle. I to jest właśnie to, dlaczego warto cisnąć nad własnym biznesem. Własny biznes zawsze daje, no to nie da się tego nawet porównać do etatu, bo to są niewyobrażalnie większe korzyści. Jak już coś rozwiniesz, nauczysz się, poświęcisz ten czas, gdzie proporcje są na twoją niekorzyść, więcej energii poświęcasz niż masz z tego korzyści, ale później się to obróci w drugą stronę. I 2 godziny dziennie nawet pracy nad własnym biznesem może ci dać więcej kasy niż praca na etacie. I po to warto harować na własny rachunek, bo jak ty pracujesz na etacie, to ty musisz zarobić na siebie i musisz zarobić jeszcze szefowi, zarobić na firmę, no nie? A tutaj po prostu pracujesz na własny rachunek we własnym biznesie. Nie masz tych pośredników tak jakby, którzy też muszą zgarnąć z twojej pracy jakiś zarobek. Tutaj po prostu pracujesz na siebie. Dlatego praca 2 godziny na własny rachunek da ci więcej niż praca 8 godzin na czyjś rachunek. Myślę, że rozumiesz, o co mi chodzi. I teraz, nie jest łatwe przejście z tych 8 godzin, nie jest to łatwe, żeby faktycznie skupić się na te 2 godziny po pracy. Ale masz soboty, masz niedzielę, masz właśnie ten czas, który możesz wykorzystać. Oczywiście wiąże się to z pewnymi wyrzeczeniami, ale kurde, no jak chcesz jakieś nieprzeciętne rezultaty, to musisz mieć jakieś wyrzeczenia, to jest po prostu naturalne. Więc to, jak ja rekomenduję to zrobić, to po prostu każdą chwilę, jaką masz, wykorzystać na to, żeby nad swoim biznesem pracować. To będzie jeszcze większe harowanie, niż jak po prostu pracujesz na etacie. Ale docelowo da ci to tak duże korzyści. Pracując 4 godziny dziennie we własnym biznesie, jesteś w stanie zarobić 2-3 razy więcej niż obecnie ty zarabiasz, pracując 8 godzin na etacie. No 8 i jeszcze trzeba tą godzinę na dojazdy doliczyć, no nie? W zdalnym biznesie na przykład fajne jest to, że nie masz tych godzin na dojazdy, po prostu siadasz do kompa w mieszkaniu i pracujesz. Ewentualnie, no możesz niby wynająć biuro, ale ja tego nie rekomenduję na starcie. Po co sobie iść w niepotrzebne koszta? Myślę, że rozumiesz, o co mi chodzi. Własny biznes zawsze daje po prostu lepsze korzyści. Po co harować na kogoś? Po co harować na pośrednika, czyli szefa? Jeszcze <laughs> musisz zarobić na firmę. I po co na to harować, jak możesz harować po prostu na siebie? I oczywiście to jest przez jakiś czas, bo później masz dużo, dużo, dużo lepsze efekty, pracując mniej. Czyli to jest etap tylko. Musisz potraktować to jako krótki etap.
Dla niektórych to będzie pół roku, dla niektórych miesiąc, <laughs> dla niektórych 3 miesiące, dla niektórych rok. To zależy. Ale zmierzam po prostu do tego, że jak przetrwasz ten etap, no to jest ten słynny cytat, że możesz po prostu tak ciężko pracować, żeby docelowo mieć coś, czego inni nie są w stanie osiągnąć. No nie? <clears throat> No to właśnie tym jest rozwój dodatkowego własnego biznesu. Harujesz po prostu na siebie, pracujesz tak ciężko, jak inni nie są w stanie, po to, żeby osiągnąć to, czego inni później nie będą w stanie osiągnąć, bo ty to przepracowałeś, a ktoś tego nie przepracował. I teraz w tym momencie, kiedy ty oglądasz to wideo, leżysz pewnie po pracy wygodnie na kanapie, albo przed pracą, albo jest sobota. <laughs> Leżysz, oglądasz sobie wygodnie to wideo, a ktoś w tym czasie ma wyrzeczenia, pracuje nad własnym biznesem dodatkowo, łączy to z etatem, ale docelowo ta osoba będzie miała niewspółmiernie wielkie jakby korzyści z tego, że teraz ciśnie. I teraz przyciśnie tak może miesiąc, może 3, może pół roku, ale później całe życie będzie miała prostsze tak naprawdę. No bo to już te umiejętności, ten mindset, to wszystko już później na ciebie pracuje. Już nie ma czegoś takiego, że jak raz zbudujesz jakiś biznes, rozwiniesz nawet do 10, 15, 20 tysięcy, jak rozwiniesz to już raz, to już później łatwo ci to rozwijać. Nawet jakieś inne biznesy łatwo ci rozwijać do takich samych albo nawet lepszych wyników. Później już po prostu jesteś w tym sztosie. Już rozumiesz, co z czego wynika i jest to dla ciebie naturalne, proste. Teraz wybór tak naprawdę należy do ciebie. Możesz po prostu <laughs> robić dalej tak, jak robisz, czyli pracujesz na etacie, oglądasz rozwojowe jakieś motywacyjne filmy i nic z tym nie robisz, a możesz faktycznie się zaangażować, pomimo tego, że pracujesz jeszcze na etacie, przycisnąć coś swojego, połączyć to z etatem, żeby docelowo po prostu móc ten etat rzucić i już mieć dużo lżej. Naprawdę polecam harować na własny rachunek, bo po prostu zarabiasz tylko na siebie, omijasz pośrednika, jakim jest szef i dzięki temu po prostu finalnie pracując mniej, zarabiasz więcej, lżej ci się żyje, lżej pracujesz, a zarabiasz dużo, dużo więcej, kilkukrotnie więcej niż osoby na etacie. Tak to działa. Uwierz mi, że pracuję z 10 razy lżej niż ty teraz. Ja pracuję z 10 razy lżej niż ty, a zarabiam o wiele więcej. Zapewne. Bo może mnie ogląda jakiś miliarder, milioner, no to wtedy może być różnie, ale jeżeli pracujesz obecnie na takim zwykłym etacie, no to pracuję od ciebie lżej, a zarabiam więcej. I ty też tak możesz. Znam masę osób. Ja pomogłem nawet wielu osobom rozwinąć własną agencję marketingową, która właśnie pomogła im Dojść do takiego momentu, w którym mogą pracować mniej, lżej, a zarabiać więcej. To jest coś pięknego, ale każdy, ja, każda inna osoba, która ma własny biznes, musiała w pewnym momencie naprawdę mocno przycisnąć. Ja też tak miałem. Pracowałem w pewnym momencie dużo więcej, dużo ciężej niż ty aktualnie pewnie. I tak samo osoby inne, które rozwinęły własne biznesy, w pewnym momencie one musiały przycisnąć ponad etat, no nie? Więcej, ciężej pracować niż sam etat. Ale to daje naprawdę niesamowite korzyści i naprawdę rekomenduję ci tą drogę, bo kurde, życie mamy jedno, realizowanie marzeń, jakieś, nie wiem, mieszkanko, kurde, fajne auta, no podróże, jakieś, no realizowanie marzeń warto jest. Naprawdę warto, życie mamy jedno, fajnie mieć po prostu więcej pieniędzy, fajnie się rozwijać, to daje takie fajne po prostu poczucie, że faktycznie ogarniamy w tym życiu, że upgrade'ujemy, pomagamy innym. Przecież poprzez własny biznes, jak robisz normalny, taki moralny biznes, to zarabiasz więcej, ale też pomagasz, wiesz, klientom, no nie? To jest zajebiste. Naprawdę, to sprawia taką frajdę, pomaganie klientom. Im więcej, wiesz dokładnie, na czym polegają zarobki, no nie? I zarabiasz tyle, jaką wnosisz wartość. Ty musisz się po prostu nauczyć jakiegoś skilla, który wnosi wartość w życie innych ludzi i im większa ta wartość, im większą wartość wnosisz w życie innych ludzi, tym więcej zarabiasz. No nie? No takie są zasady na tym świecie, tak to wygląda. I teraz trzeba się do tego po prostu dostosować. Daje to naprawdę masę satysfakcji. Też fajnie, że po prostu jesteśmy za to bardzo dobrze wynagradzani. Naprawdę warto. Ja z mojej strony mogę Ci polecić rozwój własnej agencji marketingowej. To jest super temat do tego, żeby właśnie jak pracujesz na etacie, to żeby to połączyć. Jest to temat, który można robić w każdych godzinach tak naprawdę. Może to być 22, 20, 7 rano, nieważne. Po prostu możesz to bez problemu połączyć z etatem i no masa osób, którym ja pomagam, właśnie łączy to na początku z etatem i właśnie w taki sposób to rozwija, no nie? Czyli etat plus praca po godzinach, praca w weekendy i w ten sposób przechodzą stopniowo z etatu na własny biznes. Mega to rekomenduję. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, to pod spodem masz więcej informacji o tym, jak mogę Ci po prostu pomóc rozwinąć własną agencję marketingową do 10 tysięcy złotych miesięcznie, no i pomóc tym samym rzucić etat.
Mam nadzieję, że ten materiał Cię zainspirował. Jestem ciekaw, ile osób ogląda w sumie takie materiały do końca. Jeżeli słyszysz mnie teraz, to napisz w komentarzu zmiana i będę wiedział po prostu, ile osób ogląda te materiały do końca. No i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału po więcej tego typu kontentu. A jeżeli jesteś zainteresowany rozwojem własnej agencji marketingowej, no to pod spodem też masz więcej informacji. Dzięki raz jeszcze za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć! I jeszcze bardzo ważna rzecz. Jeżeli aktualnie z jakiegoś powodu nie pracujesz na etacie, po prostu masz dużo czasu w ciągu dnia dzięki temu, to nie ma lepszego momentu na wystartowanie z własnym biznesem niż właśnie teraz. Jeżeli masz jeszcze jakąś poduszkę finansową, to jest po prostu idealnie, bo masz moment, w którym możesz bardzo mocno się zaangażować i rozwinąć coś swojego i nie musieć już wracać na etat. Więc jeżeli masz taką sytuację, to tym bardziej gwarantuję Ci, że nie ma lepszego momentu i tym bardziej polecam rozpocząć taką współpracę, w której przeprowadzę Cię po prostu przez ten proces, bo szybciej będziesz dzięki temu w stanie rozwinąć biznes. Więc naprawdę, jeżeli masz taką sytuację, jesteś mega szczęściarzem i polecam Ci to wykorzystać, bo może być sytuacja, że już po prostu nie będziesz musiał, nie będziesz musiała wracać na etat i to naprawdę bardzo Ci pomoże, da Ci ogromną przewagę i będziesz mógł lub mogła harować po prostu od razu na własny rachunek, tak w pełni, bez harowania na etacie. Życzę Ci powodzenia i być może do zobaczenia.